Szanowni Państwo, witam na konferencji prasowej po meczu Suzuki pierwszej Ligi Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, WKK Wrocław. Witam trenera naszych gości Sebastiana Potocznego. Witam również zawodnika drużyny z Wrocławia Kamila Zywerta. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do spotkania.
Niestety w tym sezonie zbyt często muszę gratulować drużynie przeciwnej zwycięstw, no ale taki los niestety. Więc gratuluję drużynie z Krosna zwycięstwa. Zespół ten dostał po przyjściu nowego trenera naprawdę dobry impuls. Grają naprawdę agresywnie i dopóki realizowaliśmy założenia swoje, to do przerwy wyglądało to naprawdę, naprawdę obiecująco. Zatrzymaliśmy Jankowskiego do przerwy na 0 punktów, no niestety odpalił w drugiej połowie. Jeszcze był moment, kiedy wróciliśmy do meczu na -5, tam poszła seria 6 punktów z rzędu dla Krosna, no już się niestety nie podnieśliśmy, także no, mamy dwa tygodnie przerwy. No, musimy coś wymyśleć, żeby ta nasza gra wyglądała lepiej i żebyśmy zaczęli w końcu wygrywać. Tyle, dziękuję bardzo.
Dziękuję, Kamil. Tylko pewnie jeszcze musimy przestawić mikrofony, bo to żeby się wszystko dobrze nagrało.
Kamil ma gorący głos.
Ciężko mi będzie coś tu dodać, no, co mogę powiedzieć? Wynik mówi sam za siebie. Zostaliśmy zbici, zwłaszcza w drugiej połowie. Nie wiem, czy siedliśmy fizycznie, czy już psychicznie. No tak jak trener powiedział, no, gratulacje dla drużyny z Krosna, ale ile można gratulować przeciwnikom? Chciałbym, żeby to nam gratulowali w końcu. No mamy teraz trochę przerwy, na pewno będziemy mieli trochę czasu, żeby popracować nad jakimiś swoimi mankamentami. No ale no nie możemy też wchodzić w mecz. Może i weszliśmy nieźle, ale później straciliśmy na pewno jakieś takie zaangażowanie, walkę i tym nas dzisiaj Miasto Szkła zabiło. No i tyle z mojej strony, dziękuję.
Dziękuję, czy pytania. Wesołych, spokojnych świąt, no i bezpiecznej podróży, bo 9 godzin jechaliście do Krosna.
Wszystkiego dobrego. Oj, to będzie.
Szanowni Państwo, witam na drugiej części konferencji prasowej po meczu Suzuki pierwszej Ligi Mężczyzn, Miasto Szkła Krosno, WKK Wrocław, zwycięstwo gospodarzy 83-61. Witam w debiucie na krośnieńskiej hali na konferencji prasowej trenera Edmundsa Walejko. Dobry wieczór, panie trenerze.
Dobry wieczór.
Witam również Michała Jankowskiego, zawodnika krośnieńskiej drużyny. Dobry wieczór, Michał. Panie trenerze, zaczniemy od pana. Prośba o komentarz, podzielenie się opinią po dzisiejszym meczu zwycięskim.
Moje pozdrowienie do zespołu, do miasta Krosno. Ja przed świętami myślę, zrobili bardzo dobry mecz. I krok za krokiem zrozumieli Wrocław mocny, mocny zespół. I krok za krokiem zdobyli do zwycięstwa.
Oczywiście mogę сказать dobry words, how is the words?
Dobra praca.
Dobra praca defensywy and ofensywa come by itself.
Przyszła sama, prawda?
Przyszło samo, tak.
Tak jest.
And yeah, do wszystkich wesołych świąt. Pracowamy dalej, tak?
Tak jest, tak jest.
Michał, tak jest. <laughs>
Dobrze, dziękuję. Michał, tylko przestawimy mikrofony, dobrze było słychać.
Witam, dzień dobry. Przede wszystkim dobry wieczór, no rzeczywiście, trochę późno już jest. Przede wszystkim gratulacje dla zespołu z Wrocławia. Przyjechali, myślę, że w pierwszej połowie postawili nam dosyć trudne warunki. No ale nie ma co ukrywać, jak na taką krótką czas, który tutaj trener jest, to można powiedzieć, że zespół obrócił się o 180 stopni. Jak popatrzymy w statystyki, no to nie ma się do czego przyczepić. W każdym elemencie wygraliśmy, byliśmy lepsi, graliśmy bardziej zespołowo, mieliśmy więcej zbiórek, lepiej trafialiśmy, mieliśmy więcej przechwytów. Na pewno to, co trener zmienił, to na pewno pokazał nam, w jaki sposób powinniśmy używać siebie w obronie i jak pomagać sobie, jak funkcjonować. I myślę, że to będzie taki nasz znak rozpoznawczy. No i oprócz tego gra zespołowa, naprawdę, powiem szczerze, aż miło się patrzyło, jak się dzieliliśmy piłką, jak graliśmy. No myślę, że wysłaliśmy przed świętami jasny sygnał do ligi, że no tutaj Krosno teraz o coś się jeszcze będzie biło w tym sezonie. Również życzę wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Zobaczymy się po nowym roku. Dziękujemy kibicom, że byli. Nie było łatwo w tym, powiedzmy, w tej połówce, ale myślę, że druga na pewno ich usatysfakcjonuje. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Dziękujemy również też wesołych świąt od całego zespołu i też trenerów, prezesów, całego zarządu. Wszystkiego dobrego na nowy rok.
Dziękujemy.